Witajcie, kabaczki. Jesteście ciekawi kolejnych błędów graczy i niezrozumienia niektórych mechanik gry? No to zaczynamy. To błąd raczej u nowych graczy i polegał na tym, że takie osoby nie rozumieją, jak działają ekstrasy. Myślą, że jeśli kupią takiego 10% na PD powiedzmy, to z automatu to, co mają na koncie, im podskoczy, a potem mają zagadkę, czy jeśli te 10 godzin, czy ile tam trwał ten ekstras minie, to czy znów im wróci PD na poprzedni poziom. Większość dobrze rozumie, jak to działa, że dotyczy tylko nagród zdobywanych podczas trwania tego bonusu. Nie dotyczy tego, co już jest na koncie. Następne niezrozumienie, a przynajmniej mam takie wrażenie, dotyczyło szalonych kubików. Wpadała chmara takich napaleńców i tylko ubić, ubić, jak najszybciej ubić kubika. Co z tego, że nagroda taka sama? Nie dali zarobić na protkach, bo pewnie myśleli, że nagroda za kubika jest większa, dlatego chcieli jak najszybciej ubić. A różnica była tylko w ilości protek, jaką kubik pluł. Kolejna sprawa. Misja wyróżnienie. Dawniej propozycja nie do odrzucenia, czyli misja dla banitów na odrabianie poważania. Zamiast normalnej nagrody za alieny dostaje się tylko duże ilości poważania. Ale te osoby, jak we wszystkich misjach wiedzą, gdzie są etapy misji, a gdzie warunki do przyjęcia misji, to w tej jednej misji nie rozróżniają tego. Biorą etap misji, tam jest chyba osiągnij 0 poważania, czy jakoś tak, biorą jako wymóg do przyjęcia tej misji. I marudzą, że nie mogą przyjąć, bo muszą mieć najpierw 0 poważania. Czy to nie jest zabawne? We wszystkich misjach wiedzą, co jest etapem misji, a co warunkiem do jej przyjęcia, a w tej jednej im się przestawia coś i nie wiedzą. Powoli już mi się kończą te ciekawsze błędy. No ale jeszcze kilka wpadek mam. No choćby to, co się działo w Prima Aprilis. Twórcy gry sobie zażartowali, podmienili lasery na jakieś strzały, dzidy, topory, a gracze masowo zgłaszali błąd, że takie brzydkie, że się nie da grać, żeby przywrócić stare. Kompletnie się nie skapnęli, że to jest żart, że to tylko Prima Aprilis. To samo z dronami, które wyglądały jak baranki. Dalej. Dawno nie spotkałem takich graczy, ale może nadal są, a na pewno kiedyś byli, którzy uważali, że im ktoś ma wyższą rangę, tym jest mocniejszy. Olać wyposażenie, ranga bije. To samo z ilością amunicji. Miałem takiego przypadka, który myślał, że jeżeli ktoś ma więcej amunicji, to znaczy, że jest silniejszy. Uważał, że jeżeli ktoś ma kilka milionów białki, to znaczy, że wygra sam z całą firmą. I weź takiemu przetłumacz, że ranga nie ma znaczenia, tak samo jak ilość amunicji. Ech.
A co z graczami, którzy uważają, że mapa ma znaczenie przy zbieraniu skrzynek pirackich? Sam zebrałem już kilka tysięcy różnych i jakoś żadnej różnicy nie widzę, a zbierałem na różnych mapach. Część z was pewnie potwierdzi, że to nie ma znaczenia, a inni będą się upierać, że ma znaczenie i to ogromne. Że trzeba zbierać w konkretnym miejscu, na konkretnej mapie, bo tylko tak można zebrać coś lepszego. W rzeczywistości pewnie na tej mapie najwięcej zbierali, więc oczywistym jest, że najwięcej tych lepszych rzeczy też wpadło tam. Ale proporcjonalnie pewnie wyszłoby tyle samo, co na innej mapie. Gdyby tylko na tej innej mapie zebrali podobną ilość skrzynek. 5, 10 czy 50 skrzynek to za mało, żeby mówić od razu, że na tej czy na innej mapie leci lepiej. Trzeba by zebrać kilka tysięcy, żeby o tym mówić. Wtedy taki test byłby bardziej wiarygodny. Co by tam jeszcze? Ostatnio sporo osób marudziło, że nie może kupić premki za SMS-a. Problem w tym, że ta oferta jest już przestarzała, nieaktualna. To była oferta jednorazowa dla nowych kont, a jak ktoś sobie zapisał kod, to mógł używać dłużej. No ale potem firma zrezygnowała z kodów BIG i zamiast tego zrobili inaczej. Podaje się numer telefonu i dostaje się SMS z kodem, który trzeba wpisać i dopiero dostajesz to, co kupujesz. Ci gracze mają wielkie pretensje, że nim nie działa, a to, że korzystają z przestarzałej metody płatności, ich nie obchodzi. Nie sprawdzili sobie, czy jest aktualne, czy nie, tylko od razu z pretensjami lecą. A Bigpoint ma czyste łapki. Nieaktualne oferty usunęli z działu płatności, więc jak ktoś używa starej, no to musi się liczyć z tym, że nie zadziała. I na koniec Armagedon jaki się dział, gdy premka nie działała przez 20 albo 30 minut mniej więcej. Nagły wysyp żądań rekompensat, groźby policją, sądami. Normalnie aż strach myśleć, w jaki sposób będą karać sami siebie za to, że marnują całe godziny premki i to codziennie, czy to podczas snu, szkoły, pracy. Tyle godzin się marnuje. A za 20 minut braku premki gotowi chwycić swoje ukochane widły i polecieć wszystkich palić na stosie. Jasne, rekompensata by była, na pewno, gdyby błąd trwał dłużej, a nie krótką chwilę. I to chyba na dzisiaj tyle. Dobranoc albo coś tam.